W tym odcinku przedstawię analizę logów na podstawie po-, y, akcji, która miała na F T M O Challenge, gdzie w trakcie kilku sekund straciłem, e, dziewięć-, dwieście euro przez aktywowanie pozycji oczekujących w trakcie newsów. Pokażę, jak to wygląda na platformie M T pięć w testerze strategii, jak wyglądały logi i jak wyglądał log z rzeczywistego konta na F T M O, czyli różnicę między kont-, między robotem działającym na koncie F T M O, a potem w testach, backtestach na pla-, platformie M T pięć w testerze strategii. Żeby obejrzeć logi z platformy M T pięć w testera strategii, wystarczy wykonać, zrobić test na tym jednym dniu robota w, na tikach rzeczywistych, czyli opcja druga, nie tik, tylko każdy tik na bazie rzeczywistych. To nie są idealne tiki, jakie były w danym dniu, ale są dosyć podobne już. Przejdźmy do, do, meta, do testera strategii. Pod prawym klawiszem mamy otwórz. Klikamy otwórz i tu są logi z tego testera strategii. Usuwamy go, te pliki, żebyśmy mieli jeden duży, jeden czysty plik. Aha, to zamkniemy testera strategii. I go skasował, dobra. I teraz jeszcze raz odpalamy. I w tym miejscu będziemy mieli dokładnie log z teraz. Tu zrobiliśmy test. Otwieramy, ten plik otwieramy i dane pochodzą dokładnie z tego dnia, czyli nie mamy śmieci z wielu testów z testera strategii. Tester strategii teraz widać pokazuje, jaki był tiki od półno-, po północy, czyli dziewiętnastego lutego po północy. Ponad osiemnaście pipsów były, była cena, był ten spread, czyli różnica między ceną ask a bid. Do godziny pierwszej pewnie będzie. Widzimy, mamy wszystkie tiki zanotowane, ponad czternaście pipsów cały cza-, cały czas.
I po godzinie pierwszej, y, zaczyna się zmniejszać spread. Czyli z tego już wynika, że nie należałoby otwierać pozycji między godziną zero a pierwszą, y, czasu serwera. W zależności to od, od brokerów ten czas jest różnie ustawiany, ale to trzeba po prostu sprawdzić dokładnie, w jakich godzinach, jaki jest spread na danej platformie. Chyba że ktoś nie handluje w godzinach nocnych, to nie ma co sprawdzać tego. Tu mam loga bezpośrednio pobranego z F T M O, gdzie pracował robot. I też będzie ta sama informacja, tylko ja chyba go włączyłem tak o szóstej. O szóstej wcześniej był wyłączony trading, jak widać, także nie będziemy mieli tej informacji. Roboty były wyłączone, czyli tu nie mam informacji, jaki był spread, ale na platformie rzeczywistej też jest te kilkanaście pipsów spreadu w nocy. Dobra, mamy tą sytuację teraz. Czas serwera był ósma zero zero i o ósmej zero zero miały być newsy na funcie do jena, o których zapomniałem oczywiście. ósma zero zero. Teraz jak to wygląda na platformie M T pięć w testerze strategii? Tutaj czas jest pokazywany jako lokalny czas komputera, dlatego jest godzina dziewiąta, ale mamy tą samą sytuację w tym miejscu. Czyli o godzinie pięćdziesiąt dziewięć minut pięćdziesiąt dziewięć sekund jest pierwsza inform-, pierwsza informacja, że nagle wzrósł spread powyżej czterdziestu, bo czterdzieści mam limit ustawiony w robocie, że jeśli powyżej czterdziestu ma liczyć kolejne spready. Jeśli ich jest więcej niż dziesięć razy pod rząd powyżej czterdziestu, to ma usunąć oczekujące. Takie było założenie dla robota. Tu mamy godzinę siódmą pięćdziesiąt dziewięć, sześćset pięćdziesiąt milisekund, czyli jeszcze dokładniejszy czas mamy, ale też spread dokładnie wynosił sześćdziesiąt osiem, czyli tu się akurat zgadza.
O dziewiątej, o ósmej zero, czyli dziewiątej zero zero roboty na C A D J P Y, U S D J P Y zaczęły usuwać, sprawdzać oczekujące i usuwać ewentualnie je. My, nas interesuje G P J P Y. Mamy po godzinie ósmej. Spread nadal jest wysoki. Informacja, że za duży spread do otwierania pozycji. Nadal jest wysoki spread. Licznik i teraz widać dokładnie na funcie. Spread był nadal po dziesięć, doszedł licznik do dziesięciu i wysk-, wys-, wyskoczyła informacja spread alert, czyli na rzeczywistym rachunku, na rzeczywistym challenge'u na koncie F T M O wys-, pojawił się komunikat, kasuję zlecenia oczekujące. Niestety nie ma tu informacji, że te zlecenia oczekujące zostały zamknięte. Wydaje mi się, że zrobiłem błąd w usuwaniu zleceń oczekujących, albo platforma była bardzo obciążona i nie usunęła mi tych zleceń. Ale dobre jest to, że robot wy-, wyświetlił ten komunikat, czyli doliczył do dziesięciu prób, wyświetlił, że są trzy ordersy, trzy oczekujące zlecenia, spread jest powyżej limitu, czyli jest sto sześć, czyli całość się kwalifikowała do zamknięcia pozycji. Czyli przez błąd prawdopodobnie w bocie nie usunęło mi zleceń oczekujących lub platforma była tak obciążona, żeby nie dało się ich usunąć. No ale nie mam komunikatu, czyli to jest mój błąd, nie mam komunikatu, że próbuję usunąć zlecenie oczekujące numer jeden, dwa, trzy i trzy próba się powiodła. To jest błąd programisty. Jak to wyglądało na, w terminalu, na, w testerze strategii? W testerze strategii nie doszliśmy do etapu, żeby wyświetlił, że dziesięć jest, spread alert jest tutaj dopiero, ale już ordersów nie mamy, czyli wcześniej nam na funcie do jena aktywowały się zlecenia oczekujące, nim ten licznik doszedł do dziesięciu. W takiej sytuacji nie ma co usuwać jak zleceń oczekujących i poleci-, po chwili poleciał stop loss, jak tu widać stop loss triggered, czyli pozycje oczekujące zostały otwarte i po kilku sekundach, dziewięć sekund później zamknięte. Na rzeczywistym rachunku oczekujące otwarte w tym miejscu, To do sprawdzenia. To chyba prawdopodobnie już usunąłem ten błąd. Aha, ale to było na K T J P Y, czyli do sprawdzenia. Dlaczego taki komunikat był? Właśnie po takim, najlepiej pod koniec tygodnia, weekendy, sprawdzać logi y, serw-, serwera i weryfikować, czy były jakieś dziwne komunikaty błędów. Można takie komunikaty też oznaczać lepiej, na przykład słowem fatal, warning, error, żeby jaw-, lepiej było można znaleźć to w pliku tekstowym jak ten. Także to jest też do poprawy w bocie, żebym pamiętał, że, że jeśli wystąpi jakiś, w ogóle, że jeśli otwieramy jakąś pozycję, zamykamy, modyfikujemy, to żeby dodatkowe były warunki sprawdzające, czy operacja się powiodła. Jeśli nie, to dopisywać jeszcze więcej logów. I tu mamy stop activation, czyli na koncie F T M O Challenge dziewięć sekund później pozycje zostały us-, usunięte przez aktywację stop lossa. I tutaj już bot wyświetlił, jaki ticket, jaki profit, czyli tym razem strata była i jaki balans był po, po tej operacji. Tu widać, że operacje zamknięcia trzech pozycji poszły w miarę sprawnie, to jest około pięć milisekund, tutaj nie, trzydzieści trzy milisekundy, po kilkadziesiąt milisekund, czyli łącznie około sześćdziesiąt milisekund do zamknięcia trzech stop lossów potrzebował system. Czyli już tu nie było żadnego obciążenia raczej i tak to poszło, tak to poleciało. Dobra. A na, na rachunku teraz w testerze strategii mamy, że jak widać momentalnie pozamykał wszystkie pozycje, czyli taka jest różnica między testerem strategii a pracą bota na V P S-ie, bo ja używam V P S-a, a ten test robiłem na komputerze z większą ilością korów. Na V P S-ie mam sześć meg-, sześć giga ramu i, i cztery, cztery kory. Tu mam osiem korów i szesnaście giga ramu. No ale tutaj inne wykresy mnie nie obciążają, także wiadomo, że tester strategii to jest tylko tester. Nie pokaże idealnie czasów, jakie wa-, czasu zamykania operacji. Także to wszystko jest do przyjęcia.
Widzimy, że dziewięć sekund po jeszcze spread jest powyżej czterdziestu, ale po, pewnie po chwili będzie już malał. Tak, jeszcze tu była jedna informacja, czyli, bo tam co tick sprawdzam spread, jest to obciążające dla, dla platformy, ale właśnie do takich operacji niestety trzeba to robić co tick, sprawdzanie, czy spread jest większy niż, jeśli chcemy mieć zabezpieczenie w postaci y, analizy spreadów. Innym zabezpieczeniem do bota, który można dodać, to po prostu jest pobranie kalendarza, y, kalendarza wydarzeń w M Q L pięć, która jest taka możliwość, i usuwania zleceń oczekujących, a nawet pozycji w proficie albo stracie do wyboru przed newsami i nie otwieranie ich na przykład przez godzinę po newsach. Takie opcje można dopisać w botach. I taką zmianę szykuję na kolejny tydzień do bota. No i jeszcze raz pokażę ten przypadek na wykresie, jak wygląda news i jak jest, jaka jest zmiana na jednominutowej świeczce ceny spreadu. Czyli mamy spread tutaj, to jest różnica między ceną, ceną ask i bid i nagle wy, wybuchnięcie spread leci do, w mak, do maksa. Po lewej stronie też widać, jaka jest różnica między high i high ask, czyli najwyższy ask, jaki miał miejsce, to jest sto dziewięćdziesiąt jeden siedemset dwadzieścia osiem, a normalnie high, które by były na świeczce jednominutowej, to by był sto dziewięćdziesiąt jeden sześćset dwadzieścia jeden. Także też takie informacje są dostępne na, podczas backtestów. Prawdopodobnie na TradingView, jakby ktoś to próbował backtestować zręcznie, to by nie otworzył pozycji, by stwierdził, że pozycja nie została otwarta. Tak to wyglądało na świeczkach minutowych, piętnastominutowych, czyli cena była gdzieś w tym miejscu i normalnie biała linia to jest cena aktywacji. Dopiero aktywacja mogła, gdyby nie było newsów, to aktywacja mogłaby nastąpić dopiero w tym miejscu. Oczywiście strata prawdopodobnie by była, ale tak to wynika, jak widać, jak to jest spread. Jeśli spread jest niski, to cena dotyka tej czerwonej linii.
Tu jest nocny spread. Pierwsze kilka świeczek piętnastominutowych. I na minutówce też to widać oczywiście. Tu mamy noc, czyli już też jest spread spory. Tu jest ten news. I to jest początek dnia do około godziny pierwszej, gdzie ten spread jest wysoki. Potem maleje i jest już w miarę sensowny. Po lewej stronie widać, że spread pisze czternaście, a jak w tym miejscu na świeczce to jest spread sto czterdzieści. Przypomnę jeszcze, że jak wybierzemy świeczki jednominutowe tylko do analizy, to informacji o spreadzie w postaci linii nie mamy. Jest wypisana po lewej spread, ale to jest średni spread, pewnie wyliczany jakiś o, dla pobranych dla świeczki jednominutowej, jaki był średni spread na świeczce jednominutowej. No i na interwale i na świeczkach jednominutowych pozycje w ogóle się nie aktywowały, bo spread nie dotknął tej ceny. No i też widać, że w logu kolejnym, tutaj w historii operacje, widać, że o dziewiątej zero zero zostały usunięte, czyli nie, nie dotknął ich ten spread i następne dopiero o trzynastej czterdzieści pięć, czyli w tym okresie nie było dla robota wejścia, dlatego te, te nawet te późniejsze dotknięcie tutaj nie spowodowałoby aktywacji zleceń oczekujących, bo po prostu w tym czasie robot nie miał zakładać pozycji oczekujących. Tak wynika to z algorytmu, który opisałem sam. Czyli przypominam, mamy dzienniki tutaj, dziennik z robotów. Praktycznie musimy oglądać zawsze dwa dzienniki. Ogólnie tutaj co się dzieje na platformie. I nas interesuje też dziennik tutaj bardziej, gdzie jest zakładka handel.
I, i tu są, będą informacje od robota, ale to pracującego już na wykresie, nie w testerze strategii. I dzienniki, które na przykład coś od, uruchomiono, bota zamknięto, takie informacje. Także to trzeba wszystko sprawdzać. Pod prawym klawiszem myszki zawsze jest otwórz i można wszystkie logi przejrzeć. Tu mamy z kilku dni na przykład. To na dzisiaj koniec. Dziękuję.